Chodź tu. No przyjechaliśmy tu do chłopaków na Psinko, rychło w czas. Radek tu holuje jakąś rybę, mówią od pięciu dobrych minut, czy lepiej?
Lepiej.
Lepiej, lepiej koło dziesięciu.
Koło dziesięciu minut. Także biegłem tu, troszkę będę może dyszał. Ale zobaczymy, co tutaj wyjedzie. Troszkę się cofnę, żeby było wszystko widać. Chodź tu, Wercia. Uważaj na wędkę pana.
A widzę, widzę, widzę.
A było coś widać już? Kto, to, co to za ryba?
Tyle co on dał żyłki, tyle on zabrał.
Jeszcze nic nie wiadomo.
To dobra. No, no, głęboko.
Żyłka M S Ręcz da radę.
No nie, prawuko.
Nie.
No, już zmieniłem.
O!
Tak, ja trzymaj go sobie też.
To może być ten karp Mariusz.
Ja tak liczę na to, wiesz, bo jesiotr by wyskoczył do góry, nie?
Jo.
A on tu majta, majta i nie może podejść, nie?
To jest to, że wiecie, na federku ciężej, nie? Na karpiówce masz dużo więcej zapasu mocy, nie?
Wiesz, on ma sprzęgło skręcone, żeby go nie stracić, nie?
Wiesz, ja, ja bym mógł go hamować, nie? Ale wolę go pomęczyć.
No dokładnie, dokładnie. Pomęczyć. Chcemy zobaczyć, co to będzie.
Wędka, wędka, zostaw wodę, bo ten tu ryczy, tam przybiegł.
A ty byłeś gdzie, Grzechu? Tam u siebie.
Ja na klasykę.
Widzisz, Radzie, jaki szczęśliwy pomost.
Szczęśliwy dzisiaj.
No.
I z
Nie chciał tu przyjść!
<laughs> No widzisz, nikt tu nie chce chodzić, a teraz po twoim filmie uwierz mi, że się tu nie dopchasz.
głębokiej wody, nie?
<laughs> Jak dziś chłopaki z tego cichego wstawią te cztery karpie, to tam już też się nie dopchasz.
Bo tam, tam, to... Dałem sobie grubo tego.
Stój, Wercia. Halo? Przyjechałaś tu? Na kontrolę z tatą?
Do góry daj kij.
Żeby się chociaż pokazał, nie? Najlepiej jakby wylądował w podbieraku.
Tak nie ciągnij.
To będzie...
Teraz, teraz daj go do góry.
Może to będzie jesiotr z tych, co kiedyś wpuszczaliśmy na początku.
Ale jesiotr by wyszedł do góry, nie?
On wyskoczyłby, nie? On lubił skakać one.
No, jesiotry właśnie ja mu mówię, nie? Że jesiotry skaczą.
To jeżeli dziesięć minut, zobacz jaka silna ryba, nie?
W takim federku, no.
Jak ja z piątką tu się męczył, a to dopiero zdycha.
Że te żony was z domu nie wyrzucają, chętnie też przyjechał na ryby, no ale wiesz.
No, znamy to byłem, to.
Ja musiałem jechać na zakupy wczoraj.
A, ja bym razem z walizkami mógł tu wtedy przyjechać. Bo już i tak gadają, że ja tu więcej czasu spędzam niż w domu, ale...
O, jak odjeżdża.
No.
Ręce, bo...
I tak non stopie, nie?
Tam jest ten kij, wiecie, to jest też...
Ja widzę, widzę.
Dlatego o, musisz patrzeć, gdzie żyłkę masz, nie?
No.
Tam jest ten kijek. Ja może stanę wyżej was, to będzie lepiej wszystko widać, wie tak?
Tu na kamieniu przyszło.
O, chodź. Tu sobie usiądź, Wercia, na kamyczku. Usiądź sobie.
Też dało leszcza.
No weź ten chłopcu co wczoraj.
Mamy czas. Mamy czas.
Dało leszcza, wiesz?
Duży?
Radek miał taki prawie kilowy, mój też był taki.
No musisz, Radzie, ustanowić nowe P B tej wody, nie?
Jo.
Jeżeli chodzi o grunt, to, to mi się wydaje, że to jeżeli to wyjmiesz, to tu nie będzie żadnych w ogóle gadki. <laughs>
To wyjąć, nie? To jest to sprawa.
Jasne, trzeba są wyjść.
Ja chcę do sąsiadów iść po duży podbierak, nie?
Wercia, chodź.
Bo oni tu są, nie? Chłopaki.
Tak. Tylko...
No nawet to jest to ma jest strona, nie?
Wercia, chodź.
Ciekawe, czy oni mają duży podbierak.
Tam idzie mrówka. Chodź, bo mrówki idą. O, widzisz, jak to działa.
Ja by się ich zapytać, czy mają, co? Bo oni to zaraz zakręcam, nie?
Jakby co, to ja ci go podbiorę, to tylko mów.
A to ja go ani nie widzę.
Albo doświadczysz pierwszego tego starego karpia.
Może być.
Bo w książkach są, nie? Także wiesz. Nie wierzę, żeby ktoś tu je wyrypał do zera, wiesz?
A tylko ja ci szczerze, ja tą żyłkę wymieniłem wczoraj, bo ja zmieniłem na dwadzieścia pięć.
Ja.
No mocniejsze, bo tamta mi się urywała.
T M S ręcz?
No się wiesz, lekko zaplątała na szczytówce i,
Co ty? To nie wiem, może trafiłeś na jakiś ten, bo ja ci powiem szczerze, jestem z niej bardzo do...
i się rozwarstwiła mi przy kołowrotku.
To wtedy musiała być jakaś stara, wiesz? I co, weź patyczka, Wercia. Tam jest patyczek. Weź sobie.
Co? No wejść wejdzie.
Ja tam najwyżej wejdę do niego. To tam nie problem. Jak oni płewem wejdzie, to będzie dobrze.
To będzie chyba najdłuższy film z holu w mojej karierze, ty.
No, najdłuższy hol.
Chodź, Wercia. Nie ma co go też płoszyć, tu się za bardzo ci nie będę ruszał.
Taki ma duży, nie? A.
Co głowa wejdzie?
Jo, jak już łeb wejdzie, to dobrze.
Tak.
A wtedy można po niego wejść. Nie, do pola tylko.
Ja myślę, że to będzie jesiotr, wie ta.
Też tak myślę, bo to jest właśnie możliwe. Wczoraj też miałem takie branie, tylko że miałem, miałem te haki bezzadziorowe i to nie pomogło.
Ale co to by musiał być za jesiotr, słuchajcie, jak tyle walki.
To nie jest jesiotr na pewno.
Naprawa to optymizmem. Tam już jakieś bąble, o. Co to jest?
Jesiotr.
Duży? Da radę? Nie podnoś go, tylko bo złamiesz sobie.
No właśnie mój sztywniejszy jest.
Teraz już jest wasz. O! Chodź.
No teraz on on
No. Złap go za ogon. O!
Mega.
Jest złapany. Brawo, Radzio. Macie za małą matę <laughs> na takiego dziada.
To jest ten, co puszczał, nie?
Słuchaj. To jest chyba ten, co był pierwszy raz puszczany. Nie, to, to są te duże. No i brawo ty.
Ja.
Ale laps.
No to
Pomiar. Ile on ma? siedem.
dwadzieścia.
siedem dwadzieścia. siedem dwadzieścia, dobra. Wypuszczamy gościa
Na glebę?
Na glebę.
Tak.
Uwaga.
Ale bestia, co? Ty może go gdzieś wypuść gdzie indziej, żeby ci nie wyszedł z zestawy zaraz.
Największy jesiotr złapany na Psinku. Bo karp był chyba tam na płytkim siedem i pół.
W zeszłym roku.
W zeszłym roku, tak.
Tak jest. Bo ja miałem piątkę. Ale ładny.
No chłopaki, mega szacun dla was za taką rybę. Niech on sobie tu postoi, poodpoczywa, bo jest też mega umęczony na pewno.
A nie?
Ale zwierz, co?
zwierz.
Teraz to już cieszy, że takie ryby tu pływają.
Piękne, no, no kurde.
Radzio, jakieś coś do powiedzenia?
Re rewelacyjna woda.
A jak ci się podoba nowa ksywa? Może być?
Może być jak najbardziej. I działa.
Sprawdziła nawet.
<laughs> I działa, widzisz, pod, nie podpowiadaj wtedy, na co ty łowił. Dobrze, nie będziemy was tu dłużej męczyć. Widzicie, przyjechałem na kontrolę, a tu taka fajna niespodzianka. Także bardzo fajnie, zapraszam na łowisko Jezioro Psinko. Tutaj takich ryb nie brakuje. Trzymajcie się, hej.